Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TomeGG. Witam was już w kolejnym odcinku z gry Shelldiver. Ostatnio poczyniliśmy progres. W tym sensie... Jaka ekipa tu się zebrała w ogóle? Wy mi chcecie sprzedać jakieś pouczenie? Nie, jednak nie chcecie, dobrze. Ostatnio sobie poczyniliśmy progres taki, że wbiliśmy sobie, już pokazuję tutaj te 800 metrów. Nie pamiętam, czy ja na nie wbijałem. Chyba tak. Wejdźmy sobie, że tak powiem. Nie, nie musimy wchodzić, już pamiętam. Po tym tutaj interfejsie, który się wyświetla. Odkryliśmy sobie tutaj ten nowy w ogóle teren, wbiliśmy sobie tam parę razy, no i coś tam sprogresowaliśmy. Jak widzicie, no mamy tutaj trochę zaoszczędzonych muszelek. Ja bym sobie je odebrał. Takie tam skromne ilości, wiecie, normalna sprawa, tam 350 milionów, nic takiego wielkiego. No i co? Wbijmy sobie tutaj do drzewa, oczywiście, klasycznie, no jak co odcinek. No i co my tu mamy? Jak widzicie, za te muszelki, no jest tego niemało, jest tego bardzo dużo. Ale no trzeba w końcu tutaj, kurczę, coś podziałać. To jest jeszcze w ogóle za grzyby, to tego nie chcę ulepszać. Ja bym chciał takie rzeczy poulepszać za muszelki. Co tu jest więcej? Co tu jest? Regeneracja tlenu, z tego co widzę. Zwiększa szybkość regeneracji tlenu o 25%. Wydaje się fajne, jest to za 6,5 miliona. Na ten moment możemy sobie w sumie na to pozwolić, na całe dwa razy przeklikać to. No mamy takie ilości tych muszelek, że możemy to na spokojnie wbić. Co dalej? To jest za grzyby, ja tego nie biorę. Butla tlenowa 5. Zwiększamy maksymalny tlen o 840 jednostek. Mogę w sumie to kliknąć, ale nie wiem ile razy. W sumie mamy na tyle dużo milionów, że możemy to przeklikać. No i fajnie. Dobra. Co dalej? Wydajność tlenu to jest za 16 milionów, to jest za 100 milionów, to jest za 50 milionów. Dobra. Wydajność tlenu. Zwiększa maksymalny poziom tlenu o 10%. O, procentówka. Okej. Kliknijmy to zaraz, bo czemu nie? Za 15 milionów mamy powiększa zbiornik plazmowy o 120. Okej, dobra. Ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz. Otóż, co tu mamy? A, okej. To jest ten transmuter medus, ale on był za te grzyby. Nie wiem, czemu żyłem w przekonaniu, że on jest za 10 tysięcy tych grzybów, a nie za 20, ale okej. Okej. Zdarza się taki mały błąd. Dobra. Bierzemy sobie ten maksymalny poziom tlenu.
A nie, to już klikaliśmy. To chciałem. Zwiększa zbiornik plazmowy o 120. Kliknijmy to. A, to miało tylko jeden poziom. No to klasa. To już tego nie możemy wziąć. Co dalej? Co dalej? To jest już trochę drogie. <laughs> To jest jeszcze droższe. To też jest drogie. To jest za 7,5 miliona. Zwiększa szybkość doładowania pistoletu plazmowego o 40%. Weźmy... A, to ma więcej poziomów. Dobra, przeklikajmy to i jest super. Szansa na błyskawicę plazmową. To jest to ulepszenie, które mi się bardzo podobało, a zarazem jest ono tęczowe, więc jestem za tym, żeby to przynajmniej zaraz kliknąć. No i fajnie. Co to jest dalej? 80 tysięcy. Ojej. Trochę to kosztuje wszystko. Tu mamy te przegrzewanie się tego pistoletu. Ja bym to już przeklikał. Mamy 80% z tego ulepszenia i jest subcio. Co tu mamy dalej? Zbierz muszle ze skrzyni 850% szybciej. Ja nadal nie rozumiem sensu ulepszenia tego. Ja to mogę za te 3000 ulepszyć. Mogę, żeby mieć spokój z tym, bo trochę naprawdę nie pojmuję, dlaczego ono tu jest. Co to jest? Oho, odblokowaliśmy coś jeszcze. Co to jest za flaszka? To jest jakaś miksturka. To jest jakaś, kurczę, fiolka z jakąś miksturą jedną. Safe bankowy. Twoje monety muszelki mogą być wydawane bezpośrednio ze skrzyni. A to ciekawe. To ciekawe, serio. Zwiększa liczbę... Nie no, na razie tych grzybów nie wywalajmy, serio. Bez sensu trochę. Dobra, bo siedzimy znowu długo w drzewku, ale tak jest zawsze. W tych grach jest tak zawsze, tego się nie da pominąć. Zwinne ręce, zostaw meduzę w sklepie, dobra, już weźmy to ulepszenie, trudno. O, to jest za darmo praktycznie. I zostawmy te ulepszenia. 40 milionów za sloty magazynowe, nie jest mi to na ten moment w żadnym stopniu potrzebne, więc sobie darujmy to. Za grzyby, za grzyby, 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 grzyby grzybem poganiają. Dobra, i teraz tak. Muszę coś sprawdzić, bo coś mnie natchnęło ostatnio. No dobra, my mamy to na maksa poulepszane. Max, max, ok. Będziemy widzieć po tych liniach. Chciałem sprawdzić, czy ja mam na maksa poulepszane te rzeczy za śruby, za ten złom. Dobra, za złom chyba mam wszystko. Bardziej mnie interesowały chyba kryształy. A no właśnie. Dobra. Już, od razu, rozpędzam się, rozpędzam się, już nie gadam. Rozpędzam się, wracamy tutaj. Czemu wracamy? Chcę zebrać kryształy, żeby nadrobić ulepszenia, żeby nie było, że ja sobie tak bimbam trochę. Chodźmy na te 600 metrów, zobaczymy, ile nam się tam uda nafarmić tego wszystkiego po takich ulepszeniach. No nie ukrywajmy, ale troszeczkę kurczę, Nie ogarnąłem tych ulepszeń i tak to właśnie teraz wygląda, że trzeba nadrabiać, że tak powiem. Zbierzmy sobie co możemy. No wiadomo, no na tych terenach to nie dziwne, że będziemy siekać co sekundę tą meduzę, czy tam jakiś kryształ inny. Zbierzmy sobie to. No tutaj to widać, że to będzie dosłownie w chwilę nam się zbierało. Wszystko, elegancko wszystko się dzieje, tutaj ładnie się zbiera. Tutaj ciśniemy sobie, myk, wszystko wybucha, ładnie, fajnie. No mamy tego koleżkę, który nam też pomaga. Zbieramy sobie tutaj elegancko. Dobra, ja to zbieram. I oddajemy do tego schowka te meduzy. Oddaliśmy sobie do schowka meduzy, no i zbieramy dalej, tak? No mamy teraz takie jakby no dostęp do tlenu i tak dalej, że możemy sobie na to pozwolić. O, jest srebrna meduza swoją drogą, jak widzicie. Mieliśmy specyficzny dźwięk i mamy meduzę. I jest super. Zawsze tam jakiś profit większy będzie z niej. No tutaj to mówię, no tak strasznie łatwo teraz to wszystko wchodzi. Ja pamiętam jeszcze, jak mieliśmy mega problemy, żeby cokolwiek tutaj wykonać, no ale to taka gra, że mamy progres. Zbieramy jeszcze co możemy z tego wszystkiego. Zobaczymy, jak szybko nam się uda w ogóle to wszystko nadrobić. Czy ja jeszcze tutaj jakieś mam kryształy? Nie, no są. Elegancko jeszcze są kryształy. Nie mam się co martwić o to wszystko. Jakieś jeszcze tysiące nam tutaj wbijają. Tam, a, przebije się? Przebije, ale ja chyba nie zbiorę. No, całą setkę zebrałem, no to dużo. Bierzemy, wbijamy. A, zebrał nam tą meduzę, fajnie. Dobra, zbieramy co jeszcze możemy. Kurczę, no uciekają nam te kryształy jak meduzy trochę. Jak meduzy, dobra, pyk, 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 zbieramy. No będę teraz latał w kółko po te wszystkie rzeczy. Myk, elegancko, 3000. Piechotą nie chodzi. No i fajnie. Dobra, zebraliśmy. Myślę, że na ten moment możemy sobie już wracać. Zobaczymy, co nam się uda ulepszyć za to jeszcze. No tak, mówię wracać, a jeszcze zbieram. No kurde, łakomy człowiek. Dobra. No dobra, to jeszcze to i wracam już. Dobra. Wracamy sobie na wysepkę elegancką i ładujemy na pewno te meduzy stąd, bo jest grubo. A, okej, to nam automatycznie się sprzedaje. A, znowu. Kurczę, nie ukrywam, że ten telefon na W trochę myli, bo mam ochotę czasem skoczyć tak losowo, a klikam to W i on się tutaj wyświetla. Dobra, zbieramy te meduzy, jeszcze raz je ładujemy do sklepu, one się automatycznie będą ładować do tej skrzynki. No tutaj te ilości są kompletnie dla nas małe już na ten etap gry. Zobaczmy sobie te ulepszenia, co my jeszcze możemy przeklikać. Mamy tego naszego kolegę. To są te dwa ulepszenia. Mamy to ostatnie ulepszenie, że twoje pierwsze trafienie bąbelkiem ma pół mnożnika dodatkowych obrażeń. Bierzemy ostatnie przeklikanie, tak samo tutaj. Drugi poziom naszego koleżki rozgwiazdy. No i fajnie. To już mamy z głowy te ulepszenia, są na niebiesko, są na niebiesko. Co dalej? Tu coś mamy. Mamy to. Szybkość sprzedaży medus o 10 000%. No bierzemy to też, już przeklikujemy. Mamy to już z głowy. Dalej, coś na dole, z tego co widzę. I to chodzi o to ulepszenie. Chodzi o to ulepszenie o złotą meduzę. Dobra, no bierzemy to w ciemno oczywiście. No i też wymaksowaliśmy. Czyżby wychodziło na to, że już mamy wszystko? No, nie ukrywam, tak. Wychodzi na to, że już mamy wszystko. To teraz musimy cisnąć po grzyby. Lecimy po grzyby. Nie, nie 700, 800. Nie ma się co bawić. Ciśniemy dalej, zbieramy te meduzy, zobaczymy. Najgorsze to, że teraz na ślepo strzelam i ja nie wiem, czy ja je zdobędę, czy ja ich nie zdobędę. No kurczę, no nie dają się złapać. No cholipa, no jest lipa. <laughs> Czy to jest srebrna meduza? To jest srebrna meduza, łap to! Dobra. Oho, tam jeszcze chyba jakaś jest. Ładuj tam, nie wiem, ładuję w ścianę jak ślepy, kurczę, głową. Co ja powiedziałem? Dobra. Bierzemy co możemy. No srebrna meduza z tego terenu może być nieźle warta, nie ukrywajmy tego faktu. Pytanie, czy ja zebrałem rzeczywiście 3 sztuki? Nie, dwie, cholera. A z tego co widziałem, chyba 3 były do wydobycia. Dobra, bo nam się tlen trochę kończy. Niech nam się naładuje trochę ten tlen. Zbierzmy sobie tego grzybka. Kurczę, no jeszcze nie jest idealnie, że tak powiem, z tymi grzybami. I z tym tlenem. Chciałem powiedzieć bardziej o tlenie, a nie o grzybach. Grzyby to tam zawsze się jakiś zbierze. Wydobywamy to. Dobra, jakoś tam pozbieraliśmy coś. Nasza rozgwiazda się tutaj świetnie bawi, widzę. I zbieramy co możemy. Złapiemy je od góry i będzie dobrze. Te dwie uciekinierki nam zaraz spadną, tak powiem. No nie, już ich nawet nie wydobędę, bo nie mam, kurczę, bombli. Dobra, cofamy, nie ma co tutaj próbować nie wiadomo czego. Ładujemy te meduzy i zobaczymy, ile są warte te meduzy srebrne. Chyba że ja już to patrzyłem w poprzednim odcinku, czy się mylę? Nie no, chyba nie. Bierzemy, sprzedajemy jedną. Nie, no 36 milionów, dobra, super. No to takie spoko nawet ilości. Dobra, wbijamy, myślę, dalej.
No i zbieramy grzyby, tak? No widać, no na pewno na początku potrzebujemy tych grzybów nafarmić, żeby tutaj te ulepszenia pocisnąć do przodu. Was też można pozbierać, jakby nie patrzeć, nie? To jest najgorsze, że ja na ślepo trochę teraz strzelam w tym biomie. Ja nie wiem, czy ja zbiorę tą meduzę, czy ja jej nie zbiorę. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak szybko się uda sprogresować do następnego terenu. Ten tlen mnie trochę martwi, nie ukrywam, bo no jest ciężko. Aha, dobra, ja ulepszyłem tego kolegę, tą rozgwiazdę, no i on teraz automatycznie ma swojego kolegę, który też nabija meduzy. Czyli jest ich dwóch, kurczę. No to dobrze, no dobrze. Zawsze we dwójkę raźniej. We dwójkę raźniej zawsze będzie więcej łupu, że tak powiem. Te grzyby nie chcą współpracować, że tak powiem. Jest ciężko je zdobywać. Zbieramy to. No mówię, zbieramy co możemy, bo no naprawdę jest ograniczona ilość tych grzybów. Nie jestem fanem tego, że tak to wygląda. Ojejku, no straszny dramat z tym zbieraniem jest. Dobra, cofnijmy sobie. Cofnijmy sobie, mam ponad 10 tysięcy grzybów. Wykorzystajmy to na coś pożytecznego. Zobaczmy, co tu się dzieje. Tu jest ulepszenie chyba tego <laughs> mojego słynnego Pafiego. Się pufli, to jest pufla. No dobra, nie mam pojęcia, co ona robi. Ja nie wiem, czy ja to chcę na ten moment ulepszać. Ja bym może się zajął teraz może właśnie tymi bąbelkami. Albo dobra, kliknijmy to raz. Ja nie wiem, co ona powoduje, nieważne. Co tu dalej? Meduzy z 50%. A, że jak mają dodatkowe obrażenia, jak mają mniej życia. Weźmy sobie to zaraz, tak samo sobie tutaj weźmy penetrację bańki, tak samo sobie weźmy te obrażenia. Powinno być całkiem fajnie, całkiem nieźle. Nawet ze dwa razy sobie to kliknijmy. I zobaczmy, co dalej. Szybkość ruchu mamy jeszcze większą. Nie, bez sensu. Możemy te meduzy zwiększyć o całe, no, niedużo procent. A, no właśnie. No i więcej grzybów będzie można mieć, tak, za 180 milionów. Albo w sumie za 20 milionów. Swoją drogą mogę mieć oba ulepszenia zrobione. A nie, przepraszam, jednak już nie mogę. Nieważne, nic nie mówiłem. Co tu jest dalej? Maksymalny poziom tlenu, przeklikajmy sobie z dwa razy właśnie. No i co? No tutaj coś jeszcze jest za 600 grzybów. Dobra, ciśniemy, myślę dalej. Nie wiem no, po co jest ta funkcja chowania się w muszli. Nie ogarnę tego. Ciśniemy dalej, ciśniemy dalej, próbujemy progresować.
Grzybki, grzybki dają więcej grzybów, no. I też te meduzy ulepszyłem, tak, że jest ich po prostu więcej w tym terenie. Ja jestem jak najbardziej za tym faktem. I to jest ta też penetracja, która powoduje pewnie to, że jest łatwiej po prostu je zbierać wszystkie. No i no ładnie tam żeśmy pocisnęli z tym zbieraniem. Oho, zbierzemy tego grzyba, czy nie za bardzo? Bierz się. Okej, udało się chyba. Tak, udało się zebrać, super. Zbieramy sobie, ładujemy tę meduzę tutaj. Ładujemy sobie w tą meduzę. Ona jest droższa. Chociaż to też możemy załadować, co mi tam. O, złota meduza, czy ja dobrze widziałem? Złote meduzy. O kurczę, ale będą warte. Ale będą warte. Ja coś czuję, że jak teraz przywali pieniędzmi, to będzie nieźle. Ładnie, ładnie ciśniemy. Ej, naprawdę nieźle idzie. Kurczę, te złote meduzy się trafiły. Jaka była szansa na to? Nie mam pojęcia. Jaka była szansa? Nie. Gro, nie rób mi tego. Gro, coś ty zrobił. Ale mam... Nie, no są 4, dobra, super. Czyli udało się. Wow, to tyle złotych meduz się trafiło, tak o? Lekką ręką? Oj, coś czuję, że z tego będą takie pieniądze zaraz, że to szok. Zobaczymy sobie, kurczę, ile one są warte, bo no jestem w ciężkim szoku, co tu się wydarzyło właśnie. Tak, o po prostu dwie złote meduzy się trafiły. No dawaj, dawaj, dawaj. Ciśniesz tą sprzedażą, dziadku. Dobra. Jedna złota meduza. 92 miliony. Dobra, ja nic nie mówię, ja miałem ich 4 sztuki. To jest jakby, no jest to przepotężna ilość, nie ukrywajmy. Zbieramy to, tą całą, jakże skromną ilość. No i co? Ciśniemy. Ciśniemy dalej oczywiście naszego jakże przecudownego drzewa. Czy coś jeszcze za muszla jest do ulepszenia? Kurczę, tu ciągle coś jest do ulepszania za te muszelki. Tu nie ma ulepszeń, które by nie były za muszle. Prędkość ruchu, no możemy teraz już w ciemno załadować w to punkty. Będziemy naprawdę szybcy. Co tu jeszcze jest? Te ulepszenia tutaj. Błyskawica plazmowa, co to jest? Zwiększa obrażenia od błyskawicy plazmowej. No dobra, to jest za 300 tysięcy, nie, milionów. To bierzemy sobie to, bierzemy sobie tutaj to. I jest naprawdę nieźle. Co to jest za ulepszenie? Za każdym razem, gdy sprzedajesz meduzę, masz 10% szans na sprzedaż jednej dodatkowej meduzy. Szczerze mówiąc, mogę to wziąć, to jest tylko jedno ulepszenie, czemu nie?
Zwiększa liczbę przelotów do przechowywania o 2. A, kliknijmy to, co mi szkodzi. No i dobra, no. Aha, coś tam jeszcze było, przepraszam bardzo, że tak miga tutaj wszystko. Bierzemy tą penetrację bańki. No i ciśniemy sobie dalej. Fajnie, jakby się udało odkryć te 900 metrów, no ale to nie wiem, czy to się finalnie tak szybko uda. O! Widziałem błyskawicę plazmową. No i ona tutaj nieźle pocisnęła tego grzyba podstawowego. Spróbujmy... O rany, ja nie wywaliłem tych meduz stąd. No to lipa. No to lipa, zagapiłem się strasznie. Co tu jest jeszcze? A, meduza jakaś. A, bo ona nam... Co to jest? Co to? Co? To był ten Puffy cały, ale... Co on powoduje? Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia, co on powoduje. Co tu się dzieje? Jakie tu zbiorowisko was jest? Masowe, kurczę, zbieranie meduz tutaj się wydarzyło. No dobra, fajnie, że jest masowe zbieractwo meduz, natomiast ja nie wiem, co to Puffy powoduje, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Tylko ja bym chciał mieć trochę więcej zebranych tych, kurczę, grzybków, czy czegoś tutaj innego. Zbieranie meduz powoduje to, że mam tlenu więcej, więc to trochę mnie może ratować w tej sytuacji. Nie jednej. Zbieramy sobie grzyby. No i zobaczymy. Puffy kolejny wybuch. On wybucha i co on powoduje? W sensie on nam daje tlen, czy on po prostu jest taki, żeby sobie być? Widzę, że Puffy'ego nie możemy zbierać. Puffy nie jest do zbioru. Nie mam pojęcia. On wybucha po prostu z tlenem. Oho. Dobra, nie, cofajmy się, cofajmy, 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 cofajmy. Nie ma sensu ryzykować. Dobra, sprzedajmy te wszystkie meduzy, bo trochę się zagapiłem i nie sprzedałem tego. Dobra, lecimy. No to się szybko bardzo to ogarnia. Po kolei, elegancko wszystko. Dobra. Pyk. I ja cisnę dalej w takim razie. Intensywnie dzisiaj, nie ukrywam. Znaczy na początku było <laughs> mniej intensywnie, kurczę, bo no bo siedziałem w tym drzewku lepszej, no ale niestety, no tak ta gra też wygląda, że będzie się siedziało w tym drzewku. Kurczę, jakieś lepsze te meduzy się trafią, czy tak finalnie na ten moment nie? A te pufle nie powodują tego, że te ryby się automatycznie przypadkiem nie zbierają, bo tak to trochę wygląda, że ona wybucha i automatycznie mi zbiera te ryby. Może ona jest takim trochę pomocnikiem Mikołaja, że tak to nazwę. Tylko że w tym wypadku nie dajemy prezentów, a ryby, znaczy meduzy, więc nie wiem, czy ktoś by był wybitnie zadowolony z tego pomysłu. No tu ładnie pocisnęliśmy z tym łańcuchem. Ładnie, ładnie, ciśniemy.
Zbieramy co możemy, że tak powiem. Jeszcze trochę tej amunicji do meduz mam, więc ten, chciałem powiedzieć olej, ten tłuszcz, nie tłuszcz, te meduzy i tlen się uzupełnią nam trochę. Dobra, no daliśmy radę i to naprawdę w niemałej ilości zebrać te meduzy, fajnie. O nie, o nie, zużyłem akurat, no trudno. No trudno, to zbieramy te grzyby jeszcze, te, które możemy i spadamy, nie? I spadamy zaraz. Pufli nie da się walnąć, tym nie da się. No, nie wiem, dlaczego ja ciągle próbuję tym laserem w te meduzy siekać. Nie mam zielonego pojęcia czemu. Dobra, lecimy, sprzedajemy te meduzy. Zbieramy to, co tutaj było. No, ale nie daj mi jednej meduzy, kolego. Kolego, ja nie chcę machać, daj mi sprzedać meduzy. A to nie tu. <laughs> Pomyliłem miejsce. Normalnie typa skrzyczałem, sorry mordo. Skrzyczałem typa, chłop nic nie robi nawet. Dobra, zbieramy. Możemy, myślę, że jeszcze zaraz pocisnąć na głębinę, tylko zobaczmy, czy ja jeszcze czegoś nie mogę przypadkiem ulepszyć za te nasze przecudowne muszelki. Coś z tym tlenem, czy coś finalnie tutaj dalej pociśniemy z tymi bańkami? Czy jednak coś jeszcze innego z tym łańcuchem plazmowym? Obrażenia plazmowe możemy ulepszyć, bo one są, no nie ukrywajmy, istotne, jeżeli chcemy progresować, jeżeli chodzi o te grzyby. Sprzedaż możemy sobie zaraz ulepszyć. Ja nie wiem, co te pufle robią. W sensie zwiększa rozmiar pufla do 125%. No fajnie, tylko co ty powodujesz, kolego? I co ciekawe, to jest tęczowe ulepszenie. Ja nie mam pojęcia, co to robi. Dobra, przeklikajmy to tak szczerze. Nie mam zielonego pojęcia, co to robi. Szybkość ataku. Obrażenia bazowe. Za tysiaka. Masz. Masz. Ulepszamy tą rozgwiazdę tylko naszego ziomka. Przeklikajmy, te 25 milionów jest wykonalne do ulepszenia. I tu też jest jakieś ulepszenie. Maksymalny poziom tlenu o 10 bierzemy. Dobra, no jeszcze nam dwóch ulepszeń brakuje do kolejnego prestiżu. No i co? No ciśniemy, tak? Ciśniemy. Myślę, że tam możemy was zbierać. Możemy tak naprawdę, wy jesteście droższe. Są pufle. Ja nie mam pojęcia, co one powodują. Na pewno nie mam pojęcia, co one powodują. Tak, zbierają chyba nam automatycznie meduzy. To nie ma znaczenia dla nich, czy ty masz obrażenia, że ty ich nie masz, po prostu takie pacniesz, to one ci automatycznie je zbierają. No teraz to widzę, że tutaj nieźle się te grzyby zbierają. Dość chaotycznie to wygląda, nie ukrywam. Ale to dobrze, to lepiej dla nas, bo będziemy mieli większy progres, jeżeli chodzi o tą robotę, jeżeli chodzi o to zbieractwo tego wszystkiego.
Dobra, no ładnie idzie, to w ogóle te rozgwiazdy też w sumie całkiem nieźle cisną swoją drogą. To nie jest tak, że tylko ja tutaj robię zarobek jakiś. Jeżeli chodzi o to zbieractwo tym żółwiem. Szkoda, że tutaj nie ma takiej drogi przejściowej, no ale no już nic nie poradzimy na to. Już nic na to nie poradzimy, panie kolego. Zbieramy, ładujemy w te meduzy. Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, ja się pytam. Dzieje się to, że zarabiam hajs. Znaczy, chciałbym więcej, ale ta gra trochę jeszcze na to nie pozwala. Znaczy hajs, przepraszam, nie hajs, muszelki, muszelki. Dobra. Kurczę, to nieźle idzie. Cofnijmy się może trochę, co? Bo ten tlen tak trochę mnie zaczyna niepokoić. <laughs> Ale tu wszystko kusi, żeby to zbierać. To jest uzależnienie od zbierania. No. Także tak. Ciśniemy sobie. Dobra. Nie ma co chyba dalej, nawet chyba nie mam amunicji za bardzo, więc cofnijmy sobie. Myk, elegancko, sprzedajmy sobie te meduzy i ciśnijmy, że tak powiem, do przodu. Ale to już będzie oczywiście w następnym odcinku, jak słyszeliście oczywiście powiadomienie moje, to tak, zgadza się, no kontroluję ten czas. Ja wam bardzo dziękuję, moi drodzy, za uwagę. No myślę, że w następnym odcinku sobie pociśniemy, że tak powiem, do następnego te prestiżu, tak, i to tak naprawdę od razu. Więc poczekam sobie z tym zbiorem, będę takim, kurczę, chamskim polsatem po prostu. Ale myślę, że poczekacie z cierpliwością i sobie pociśniemy dalej progres. Także ja was pozdrawiam, dziękuję wam bardzo za oglądanie odcinka. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji i dzwonka, i komentarza, i wszystkiego naraz, abyśmy się rozwijali. Jak coś, to dawajcie mi tutaj, dajcie mi po prostu info zwrotne, co i jak. No i co, no pozdrawiam was, no i wszystkiego dobrego, do następnego odcinka. Hejos!